Patrzyła na ich odpowiedzi na niego. <laughs> Ale to było widać, to jak spojrzała na te odpowiedzi na niego.
Cześć kochani, przychodzę do Was z haulem zakupowym z IKEA i ze sklepu Action. Teraz też widziałam dużo filmików takich, które weszły na YouTubie, bo w Polsce coraz częściej można spotkać, szczególnie ten Action, no IKEA można spotkać.
No to weź jeszcze raz.
Coraz częściej IKEA w Polsce można spotkać.
Weź jeszcze raz.
Coraz częściej w Polsce można spotkać te sklepy Action. Wydaje mi się, że to są to sklepy, które głównie e, stacjonują w Holandii, nie? No, bo to też jest taka nazwa, chyba holenderska. Proszę bardzo. A jak ja tutaj pokazuję nazwę, nie? I ona jest tutaj odwrotnie. To jak będę oglądać, to będzie normalnie, czy będzie odwrotnie?
Normalnie.
Normalnie będzie. Także lecimy najpierw z tym haulem z Action. My Action lubimy, od czasu do czasu jeździmy, bo są tam takie w sumie rzeczy, które y, często kupujemy i w sumie stamtąd głównie kupujemy.
<laughs> Weź czasem z łyki, może pięćdziesiąt i dopiero zacznij tam nagrywać, to nie wiadomo, o co ci chodzi.
Słuchajcie, cen nie będę podawać, chyba że będę pamiętała coś, y, co ile kosztowało, bo te nazwy są tak skomplikowane na tym paragonie, że w sumie e, oni jadą tutaj bardziej jakimiś takimi skrótami, nazwami, nie wiem w ogóle co to jest, ale jak coś znajdę, to zawsze możecie pisać w komentarzu, jak jesteście ciekawi cen. Także zacznę od golarek. Są to golarki y, męskie, ale ja takich używam.
No.
Do wąsa. Nie, to miał być poważny haul. <laughs>
To byś poważnie, to byś nie mogła nagrywać w ogóle.
Poczekaj, po ile te golarki były? Bo one jakoś tak super tanio, nie?
siedemdziesiąt centów. No, siedemdziesiąt centów.
I teraz tak, te golarki nazywają się Jumbo Buntstiefe, Ferrum Eingeweihreiser, Palazzo Enterkalker.
Jeszcze raz? Jeszcze raz, jak?
Czy Comic Geschichte zum Selbstmacher, czy Arbe Makiue Duftbaum? Nie, no dobra. Także te golarki kosztowały około siedemdziesięciu siedmiu centów. E, ceny oczywiście będę podawała w euro. E, I są to trzy golarki. Nie są to takie aż jednorazowe, ale też nie są jakieś takie super ekstra. Ja po prostu uważam, że golarki dla kobiet są mega słabe. E, I już od lat używam męskich. <clears throat> Także lep... <laughs> Ada! Dobra, <clears throat> tyle na temat golarek. Następny must have w naszym domu to na zmianę te kleje takie te a la kropelki kupujemy na zmianę raz w Tedim, raz właśnie w tym Action. One są super, mocno trzymają, sprawdzają się, nie wysychają, także wystarczy naprawdę kropelka, żeby porządnie sobie skleić paluchy. E, tak, i one też groszowe sprawy, około czterdzieści centów. <clears throat> Także też zawsze w domu uważam, że taka rzecz musi być. Kolejną rzeczą jest e, jakby spray, farba w sprayu do ścian. Tu macie napisane wall. E, musicie też uważać w Action, bo jest tam bardzo dużo tych sprayów i one w sumie wyglądają wszystkie tak samo, ale mają tutaj właśnie różne napisy. I musicie uważać, <laughs> co?
Albo spojrzeć z tyłu, jest polski napis. Jest też Action ma polskie te.
A, w ogóle Action słynie z tego właśnie, że ma polskie, często z tyłu polskie nazwy, także też możecie sobie patrzeć.
Wszystko ma.
<clears throat>
Bo to jest Action z Holandii i Holandia ma polskie te nazwy.
Tak, Action z Holandii i po...
To Niemcy nie mają polskiego.
Niemcy nie mają polskiego. Także to jest do ścian. Przydaje nam się coś takiego na takie, wiecie, jakieś małe zarysowania czy coś w tym stylu. E, takie jak ostatnio Wam mówiły, że, mówiłam, że zrobiły nam się przy kanapie i też tutaj od krzesła na ścianie, także raz na jakiś czas trzeba to zamalować. A ten spray super się użytkuje, starcza na, dłu-, na długo i okej. On jest white. dziesięć minut schnięcia. Także ta farba, słuchajcie, też jakieś grosze.
dwa pięćdziesiąt czy trzy.
dwa pięćdziesiąt trzy, trzy euro, coś takiego. Także tak wygląda. Ona jest dostępna w różnych kolorach. Potrzebowaliśmy biały, więc poszedł biały. Oni mają jeszcze tam farby właśnie akrylowe, do plastiku, do drewna, przeróżne. Także musicie uważać, do czego chcecie taką farbę. Kolejną rzeczą jest <laughs> berło. Nie będziemy się rozwodzić. Berło z bambusową końcówką pasuje do łazienki. Berło dwa pięćdziesiąt, pamiętam.
E, rzecz, którą też kupujemy w sumie mm, w takich sklepach właśnie typu Action, typu e, Kik, typu Teddy, jest to do, e, do ekspresu odkamieniacz. Tak, bo wiecie, ogólnie można byłoby taki ekspres spokojnie odkamieniać octem, bo ocet, jak wiecie, dobrze z kamieniem się rozumie i, i, i dałoby się to robić. Ale musicie, musicie liczyć się z tym, że takie ekspresy, które macie w domach do robienia kawy, y, mają też gumowe bądź jakieś takie właśnie gumopodobne y, elementy w środku i y, jakby odkamieniając takie ekspresy octem, możecie wyrządzić sobie sporo krzywdy, więc polecam kupować takie właśnie odkamieniacze, niekoniecznie oryginalne, słuchajcie, bo skład odkamieniaczy jest mniej więcej bardzo podobny.
Nie mów się przecież.
Można oczywiście zainwestować sobie raz na jakiś czas, kupić na przykład oryginalny z Philipsa czy coś w tym stylu, ale no właśnie, płacicie za opakowanie Philipsa.
No, tylko opakowanie Philipsa.
Ja tu nie chcę też się wypowiadać za bardzo na ten temat, bo w ekspresach i w kawie siedziałam już jakiś czas temu, wiele mogło się zmienić, ale oczywiście my osobiście używamy jakichś tam podróbek i robimy to po prostu częściej, bo ekspres się używa codziennie naprawdę wiele razy, także on musi też być zadbany. Następna rzecz, no to dla mojego Adasia odświeżacz powietrza, <laughs> pryskana chemia. Mmm, spryskam się chemią. O, ładny zapach. Już, słuchajcie, mm, Adaś jest tak cudowny, jest tak wyszkolony, że wie, że ja nie lubię takich rzeczy, typu odświeżacz powietrza. Nie lubię, jak ktoś wychodzi z toalety i spryskuje <laughs> smród odświeżaczem. To tak, wiecie, to się potem wymiesza i to na moje to jest jeszcze gorzej. E, ale wziął biały, żeby ładnie wyglądał, że jak będzie stał w łazience, to będzie pasował do łazienki. Także brawo. Brawo dla mojego męża. Co tu jeszcze mamy? Tak. Melasia, pokażesz jaką, jaką lalę sobie kupiłaś, Melasiu?
Lalę pokaż, bo tutaj mamy lalę.
Pokażesz jaką lalę kupiliśmy w Action dla ciebie? Melania nie byłaby sobą, gdyby nie wyszła z jakimś fantem.
Myj się.
I Melasia wybrała sobie ciocię, ciocię Oliwię. Proszę bardzo, baletnica, tancereczka, taka, wiecie, szmaciana laleczka. Ale zawsze lepiej to niż plastik. Ja też to zawsze powtarzam, że jak już ma coś sobie wybrać, to niech to będzie coś, co ma duszę, co ma duszę i co ewentualnie wrzuci się do pralki i będą to używały może, może moje dzieci, może jej dzieci, albo pójdzie dalej w świat.
Oj.
Także taka lala, do tego kupiliśmy jeszcze zestaw kredek i kolorowanki, ale to już ona już jest tym dawno zajęta, kredki rozpakowane, kolorowanka już pokolorowana, już klei, także nie będę jej tego zabierać.
Już klej.
Słuchajcie, to są teraz takie standardy dwulatka, że trzeba właśnie te takie pierdółki do malowania, kolorowania trzeba jej organizować, bo ona po prostu jest teraz na tym etapie, że bardzo lubi właśnie tym się bawić. Dobra, to by było na tyle. Tutaj kupuję też w, w Action, jak jestem, proszek, bo proszek bardzo się opłaca kupować. Jak wiecie, ja też robię sama proszki, dlatego kupuję coś takiego, to jest dla mnie taka baza. I do tego dokupuję jeszcze osobno sodę, zawsze mieszam sobie to z sodą. Są jeszcze takie specjalne granulki, które też można osobno w D M-ie czy w Rossmannie kupić, żeby jeszcze do tego proszku dosypać i w ten sposób po prostu komponuję sobie taki proszek, który naprawdę starcza mi na miesiąc, jak nie więcej. Lecimy teraz z haulem z Ikei. Ikea, bo chyba tego jest trochę więcej.
A nie, no to jeszcze są otwarte.
Konkretniej, o może tak.
Misiu,
Także tak, po pierwsze dostałam kwiata. Ostatnio powiedziałam Adamowi, żeby przestał mi przynosić te cięte kwiaty, wiecie, tam z jakiejś tam kwiaciarni, bo zrobiłam się jakimś takim trochę przeciwnikiem takich kwiatów. Kilka razy zdarzyło się tak, że, że one już były zdechnięte, jak je przyniósł do domu, czyli w drodze do domu one zdechły. I uważam, że po prostu cięcie tych kwiatów, trzymanie ich w kwiaciarniach, no to tak. Nie to. Wolę kwiaty w doniczce i to są kwiaty, które przynosi mi ostatnio mój mąż i dzisiaj sięgła mi się taka Hedera, Hedera Helix.
inaczej blue.
Inaczej bluszcz, dokładnie tak. Mam na nią konkretne miejsce, dlatego cieszę się, że jest z nami i mam nadzieję, że na wizji tu przy wszystkich, przy tysiącu czterystu osiemnastu subskrybentów, subskrybentów. Mam nadzieję, że ty, roślinko, obiecujesz, że będziesz rosła. No jak nie, to wiesz. Sporo ludzi to ogląda.
I tak, i tu jest druga. I koszt takiego kwiatka to chyba dwa pięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt euro. Nie, dwa dwadzieścia dziewięć dokładnie, o. Także, o, tak. Ona, mam tutaj właśnie taką makramę wiszącą, na którą sobie położę te kwiatki i jeden pójdzie też do góry na szafę i mam nadzieję, że będzie rósł. W ogóle chcieliśmy spróbować jeszcze raz z paprotką w Ikea, ale nie było paprotek. W ogóle nie było nawet, wiecie, śladu po paprotkach. Dobra, tutaj kupiliśmy półkę, to nie będę pokazywać, bo to jest półka, która pójdzie jeszcze do szafy. Pójdzie do szafy. Wzięliśmy nowy katalog Ikea. Ja lubię, jak ten katalog gdzieś leży na wie-, Ja lubię, jak ten katalog gdzieś leży na wierzchu. Fajnie wygląda.
Pierwsze, pierwsze słyszę.
<clears throat> Dobra. Teraz tak. Kupiliśmy lampę do kuchni. Jako że ostatnio oglądałam jakieś inspiracje kuchenne.
Mhm.
Adam wszystko komentuje w tle i po prostu oglądaliśmy jakieś... Nie, ja oglądałam. A nie pamiętam, czy to było w telewizji. Tak, w telewizji. Dorota Szelągowska robiła u kogoś w kuchni i ktoś, to Dorota cię tak urządziła, że ona robiła, podziękujemy, dziękujemy Dorota.
To ona mnie tak urządziła. Podziękuję jej. Ja inaczej podziękuję.
Ktoś nie miał w kuchni też szafek wiszących, bo jak wiecie, my nie mamy szafek wiszących. No i jak zrobić oświetlenie w takiej kuchni, że nie ma gdzie nawet jakichś takich ledów zawiesić, żeby nie było ich widać, czy coś takiego.
Siusiu? Chcesz siusiu? Czy co, nie chcesz odkleić? No daj tatuś pomoże.
I ona miała takie wyjście z sytuacji właśnie taka o lampeczka, która jest montowana, wiecie, do półki, czy, czy jakoś tak.
Tatuś pomoże. No daj całego. Daj całe. Odkleiło się.
Dosyć spora, więc myślę, że będzie dawała dosyć dużo światła i będziemy ją montować. Oczywiście jak będzie zamontowana, to nie omieszkam Wam pokazać. Lecimy dalej. Tutaj wyrwałam coś, co bardzo mi się spodobało i chciałabym używać tego w fotografii, bo czegoś takiego szukam i nie mogę znaleźć. Jest to, słuchajcie, taki usztywniany mini dzienniczek, do którego można coś wsadzić, nie?
Mi.
W takim fajnym, przyjaznym, piaskowym kolorze. Nie wiem, tu w kamerze on jest bardziej jasny, ale on jest ciemny dosyć. I on był przeceniony na pięćdziesiąt centów, a normalnie kosztuje... Normalnie nie kosztuje, bo nie ma. Ale oglądałam jeszcze jeden i na tym jednym było chyba przekreślone euro dziewięćdziesiąt dziewięć.
Czyli dwa euro to kosztuje. Tylko ja tego nigdy w Ikei nie widziałam, nie wiem. I wiecie co? No i chciałabym to używać w mojej fotografii, że na przykład jeżeli klienci zamawiają u mnie odbitki, to potem mogę takie odbitki, bo to jest sztywne, że takie odbitki mogłabym im wkładać, ale boję się, że po prostu ja się w to zaangażuję, nakupuję tego, zacznę dawać odbitki i oni to wycofają i, i będę musiała znowu jakby zmieniać całą historię tego pakowania, a nie chcę, chcę iść w jednym kierunku i chcę, żeby klienci z maja i klienci z grudnia mieli to samo opakowanie. Wiecie, o co chodzi? No, cieszę się. Jedziemy dalej. Standardowo, ja nie wiem, ja to już chyba w, z Ikei nie wychodzę bez tych, <laughs> bez tych zasłonek. One kosztują cztery euro i to są zwykłe, takie jak mamy tutaj w salonie, po prostu takie tiulowe. Ale ciemno się zrobiło. <gasps> O! Wow! Jak tak robię, nie? To biel odbija i zaciemnia mnie całkowicie.
No nie rób.
I te zasłonki planuję użyć w sypialni i będą w sypialni. Także one są super, je można sobie nożyczkami na dole dociąć do długości, którą chcecie. I on, ja uważam, że są ekstra. Po prostu pierze się je, wiesza, one się nie gniotą, yy, szybko schną, szybko się piorą. Same plus.
Szybko się, no.
Szybko się piorą. Yy, tutaj Adulek kupił sobie pojemnik na sól. Może być to pojemnik na cokolwiek tylko chcecie. Jest to po prostu yy, zwykły, zwykła taka puszeczka. Nie, czy puszki są tylko metalowe?
Puszka to jest metalowa, to jest pojemnik.
Puszka jest tylko metalowa. Nie ma porcelanowej puszki.
Nie.
Także Adaś kupił sobie taką na sól, żeby tam fajnie na wierzchu stała. Yy, z takim dekielkiem, który pasuje nam do kuchni. I ta puszka dosyć drogo, nie? Bo ona ile? pięć euro?
pięć euro, no.
pięć euro. Także, ale to nie jest, to nie jest yy, plastik, który zardzewieje. To nie jest mm, metal, który zardzewieje. To nie jest plastik, który coś tam, tylko to jest taka, no, ceramika.
Ceramika.
I teraz punkt kulminacyjny tego holu.
Nie.
A co to? A co to za brud?
Co to? Z kwiatów?
Nie, no ale nie było kwiatów w środku, nie?
No nie. Ale co to, ziemia czy co to?
No tak.
Nie wiem, co to jest.
Może tam się wsypało coś, nie wiem.
Aś. No dobra. Punkt kulminacyjny. Dywan. Czaisz, jaki dywan, Melasiu? A on nie jest taki mały, tylko go tak ładnie zawinęli. To jest taki...
A ile ma?
Ja nie wiem, co to jest za materiał. Czekajcie. Poczekajcie, poczekajcie. I one są teraz w promocji dziesięć euro, także biegnijcie do Ikei. I ja musiałam go wziąć, bo on będzie pasował do sypialni i on jest taki z tych dywanów, które chyba już must have.
Must have.
To jest taki materiał, coś ala taki może na zewnątrz, na, na tarasy, na balkony, taki jutowy troszeczkę. No i w takich też fajnych kolorach.
Troszeczkę, nie?
On jest kremowy, on wygląda jakby był, byłby biały, ale on jest kremowy. Jeszcze tak ładnie zapakowany z takim sznureczkiem. No, I'm so proud. Także będzie w sypialni. Znajdę wam może nazwę. A nie, nie znajdę wam, bo nie mam rachunku.
Dlaczego?
W portfelu jest rachunek, ale może tu gdzieś jest nazwa, co?
No
A ja te haule to się nie nauczę robić tak porządnie, jak tak niektóre youtuberki, że one tak po prostu wszystko, i cena, i miejsce, i godzina, i data, i, i materiał, i...
to przygotują przed chyba, bo widzieli odczyty tam.
No. Jest, znalazłam wam nazwę. Tip Heade.
No.
Tip Heade. Dobra, ja i tak to oderwę, bo to przecież nie będzie stał.
Najpierw
O, jest. O, proszę bardzo. Taka nazwa, jeżeli ktoś szuka. I to jest dywan o wymiarach, słuchaj to, słuchaj to, Adulek. sto dwadzieścia na sto osiemdziesiąt.
Ile to jest sto osiemdziesiąt?
sto osiemdziesiąt ile to jest?
No.
No, ja i jeszcze dwadzieścia centymetrów. Czyli ja na długość i dwadzieścia centymetrów, ja tak liczę, nie? Jakie to jest duże. Takie wyobrażenie mam. Także zobaczcie. No tu jest brudne, ale to jest taka ziemia, to się szczepi, ale nie chcę tutaj czepać. Także i jeszcze Adaś wziął sobie kosz. Proszę bardzo. Kosz z tą klapką. Fajne rozwiązanie na segregację śmieci. Jeżeli ktoś segreguje, to może sobie,
Nie wiem. Nie tak nie mówisz.
no, może sobie taką segregację mieć, jeżeli chce mieć w kuchni brzydko, a jak chce mieć ładnie, to polecam inne rozwiązanie. Nie, u nas akurat tych koszy nie widać, także spoko, ale ogólnie no to tak fabrycznie, o, że tak powiem, fabrycznie. Złote uchwyty i taki kosz, no ale To by było na tyle.
Bo to się wylewa i białe.
dwadzieścia jeden minut zajął mi ten haul. Mam nadzieję, że o wszystkim Wam powiedziałam, nic mi się tutaj nie przypomni. E, miałam jeszcze jechać do Kika, ale już dzisiaj za długo zabalowaliśmy w tej Ikei, bo tam wiecie, my chcieliśmy wziąć tą półkę, trzeba było ją zamówić, potem czekać na odbiór. Także, e, także od razu Wam pokażę, gdzie ląduje ten kwiatek. Muszę do niego donniczka, tu już czeka. Tylko Wam pokażę mniej więcej, gdzie on będzie. O tu, albo z tamtej, o to jest ta paprotka, nie? Daję czadu. Także tu. Albo tu. Albo tu. Dajcie znać, gdzie najlepiej. Albo tu. Chyba tu. Tu najlepiej. A drugi miał być tu. Ale nie wiem, czy tu będzie. Bo też sobie tak myślę, że on pasowałby tu. Czekajcie. A drugi tutaj. Spoko?
No się rozrośnie.
Tak? A tamten ostatecznie, słuchajcie, wylądował tak. <laughs> Z paprotką. Także myślę, że będzie tutaj rósł, bo on ma tutaj bardzo dużo fajnego światła. Dywan. Ale macie haul od razu z rozkładaniem. O, on jest taki, zobaczcie, cieniutki, ale to fajnie, bo do sypialni nie może być coś, co zbiera kurz, wiecie, jakiś taki, e, taki grubasek, nie? W sensie ten taki, co wiecie, jak wam spadnie kolczyk, to znajdziecie go dopiero szesnaście lat później przy wyprowadzce, jak będziecie zwijać ten dywan. O, coś takiego. O, tu na razie był ten, ale ten będzie tu. Tu u Kasiuni. O, jak pasują do siebie idealnie. <laughs> Nie no, tu nie pasują, no, ale pasują. O. A ten będzie tu. Tada! Poprawię go.
A wish!
Tak wygląda. Musi się uleżeć, bo jest trochę... O. Także tak wygląda. Już też na momencie
A?
lampa.
Aha, tylko ten włącznik teraz.
Fajnie. Wow.
O, to jest pod tym całkowicie.
No, super.
Zbieram na ty, nie?
No.
Czekajcie. Dam radę, to może... A tutaj się sięgnie, czy nie, żeby tu? Myszko?
Pokaż.
Weź.
Jo, sięgnie się.
Tak, to poczekajcie, coś zobaczę, może tam uda mi się to przyczepić.
No. No dobra.
Znaczy to coś...
Może na tą kropelkę, co? Czy nie? To by było na tyle. Haul z IKEA i Action. I bardzo się cieszę, że to obejrzeliście, że wytrwaliście do końca. Zapraszam Was serdecznie na inne moje filmy. Jeżeli jesteście nowymi osobami tutaj, to witam Was serdecznie. Jestem Kasia Beczek i będę nagrywała na tym kanale różne filmy typu haule, życie, lifestyle, piosenki, misz-masz. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie.